Witajcie na moim blogu. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o drzewku, które jest tam ze mną z tyłu. To jest świdośliwa. Świdośliwa zamieszkała tutaj eksperymentalnie, oczywiście jeden krzaczek, kilka lat temu. I przez parę lat w zasadzie oprócz tego, że przepięknie i bardzo wcześnie kwitnie, to naprawdę no, no jest coś, coś pięknego ten kwiat świdośliwy. To owoców miała nie za wiele. Czasami nawet mm, zaniedbaliśmy. I kiedy przypomnieliśmy się sobie, że tam jednak jakieś owocki są, to one już prawie były zasuszone. Takie rodzyneczki. Ale w tym roku, no to po prostu jest festiwal. Teraz dopiero mogliśmy się nasycić tymi bardzo, bardzo smacznymi owocami, słodziutkimi, taki, taki miodzio, taki naprawdę coś, coś fantastycznego. Świdośliwa, no to jest, ja nie wiem dokładnie, jaka to jest odmiana, bo tych odmian jest chyba ze trzydzieści. Ta jest bodajże larmancka, ale nie jestem tego pewna, bo karteczka dawno już gdzieś tam zginęła, która identyfikowała ten krzaczek. Krzaczek, mówię, no krzaczek był na początku, teraz to już jest taki spory krzew, rodzaj takiego niedużego drzewka. Oczywiście świdośliwę można kształtować, przycinać. Tutaj co prawda <laughs> nie przy, jakby nie wiedzieliśmy, jaki to będzie rozmiar, ale też i te róże, które tutaj obok rosną, trochę nas zaskoczyły rozmiarem. No i trzeba było je tak tu troszkę zdyscyplinować, bo po prostu zaczęły wchodzić na tą świdośliwę. No, róże będą y, przycinane jesienią, y, no jednak y, w, w, wygrała świdośliwa, ona jest w tej chwili dla nas najważniejsza, bo naprawdę owoc oprócz tego, że jest bardzo smaczny, to ma świetne właściwości, zawiera dużą ilość antyoksydantów, no to jest to działanie antynowotworowe, ale oprócz tego ma dużo witamin z grupy B, ma magnez, mangan, ma dużo żelaza, potas i fosfor. Może nie ma tak dużo witaminy C, jak się rozpisują w różnych źródłach, więcej ma ta borówka amerykańska, bo takie są porównania. Natomiast no, ma cały szereg innych bardzo, bardzo cennych witamin. A poza tym no, jest bardzo smaczna. No, ja już robię konfitury. Z, troszeczkę dodałam jeszcze płatków róży, żeby ten smak jeszcze troszkę podbić. No, jest doskonały.
Doskonała konfitura. Owoce nadają się do spożywania na surowo. No są niewielkie, no wielkości paznokcia małego palca. Dojrzewają w różnym okresie, więc jak się zbiera, to no nie można tego wszystkiego zebrać, no trzeba tam wybierać te, te dojrzałe. I one tak sobie mogą tam nawet do miesiąca dojrzewać. No ostatnio taką miskę tam ponad kilogram zebrałam, no to tak z półtorej godziny skubałam to drzewko. Ale to powiedzmy jest szczegół. Ważne jest, że to jest naprawdę pyszne. Pyszne owoce, bardzo zdrowe i piękne drzewko, które na wiosnę zachwyca, zachwyca kwiatami, a na jesień pięknie się liście przebarwiają na czerwono i jest to dodatkowa taka ozdoba. Co jeszcze można o tym drzewku powiedzieć? Jest to drzewko, które jest takim zdrowym typem, czyli, czyli choróbska się tego nie czepiają. Nie jest jakieś wymagające, jest dosyć mrozoodporne, bo te kwiaty, które tutaj kwitną, no gdzieś tak w kwietniu, w drugiej połowie kwietnia, to, to u nas tutaj w Kotlinie często przymrozki przychodzą, ale im tutaj, nawet tym kwiatom, to nie szkodzi. Więc takie jest odporne na, na mróz, na choroby. Nie jest też zbytnio wymagające, jeżeli chodzi o glebę. Natomiast dobrze jest, jak wszystkie takie krzewy czy drzewa owocowe, żeby miały dostęp do słońca. No ona tutaj akurat, ta świdośliwa, ma tutaj dobre, dobre stanowisko i chyba i tutaj jest dobrze. No chyba, chyba tyle na, na temat tego drzewka. Polecam. Polecam, sadźcie, bo to ładne i smaczne drzewo i zdrowe, bardzo zdrowe owoce. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l i do zobaczenia wkrótce.